Bardzo klimatyczna muzyka. <laughs> Jakby co, wciąż tu jestem. Kort się przed chwilą rozłączył ze Skype'a, przez co w sumie wybiło i miałem chwilowego ścika, ale już jesteśmy. Przynajmniej ja. Korn zapomniał się pożegnać, ale trudno się mówi. Lululamer, <laughs> haha. Kojarzę skądś nazwisko Andrea Hoffman, ale nie mam pojęcia skąd. Przed chwilą występował tutaj w specjalnych pozdrowieniach. Kurczę no. Taka gra, jak się spocisz można fajnie? <laughs> To ten poziom trudności tak na mnie działa. Dobra. Ja znów się wyciszam. Ale jakby co, wciąż tu jestem. Po prostu... O! Plachowski. Jeden Polak. Czyli kolejny w sumie Polak. Pewnie jest tu więcej Polaków, ale... Nie dowiemy się. Korn, polewaj flaszkę! W końcu, kurwa, udało się skończyć serię. O, Peter McDonald, kurwa. <laughs> Kurwa, te komputery już robią jak silniki rakietowe. Powiedz, jak chcesz, to sobie włącz u siebie, nie? To daj escape, zobaczymy. No nie no, wyłączę, nie? Powiem, że... Congratulations. O, jednak to nie koniec. Dobra, no to enter, co my tu mamy? Muszę pozbierać swoje przedmioty. Maska Jacka. Kurde, tyle tu jest przedmiotów, że ja nie wiem, czy to wszystko zdołam unieść. No, chyba cię pojebałem, że teraz do mnie będzie dzwonić. Jakby coś siedzi w sumie obok, nie, ale nie wiem, po kiego już chyba do mnie dzwoni, kurczę. To jest, stój. Co tam znalazłeś? Co to za szajs? O, snajperka. Dobra, ale jak my mamy stąd wyjść? Pauza w drugiej minucie? Co to chodzi? Dobra, wychodzimy stąd, nie? O, da radę, no. Równie dobrze mogę powiedzieć, że przeszedłem właśnie grę samemu. <laughs> Gdzie się wracamy, co?
Czy to bezpieczne?
Nie wiem, czy to bezpieczne. To jest mój samochód. O, patrz, jest ta brama na samym początku. A tu było nasze auto kiedyś. Cholerne gówno, no. Ty, tam jest King Monk. Dawaj go. Tutaj. O, jak spenia, o kur...
Dwa koblectwa. I oto jak szybko wbić z 2008, a 2008, co ty gadasz? Z 2008 levela dla 3-0. Dlaczego w sumie chyba... No, idealnie. Żeś się rozłączył i wybiło mi dźwięk. Jest po prostu boski. I dodatkowo coś danego mata. I próbujemy pogryźć. A w dodatku daje śmieszne XP. I jeszcze w dodatku noga mnie boli. On właśnie krzyczy, że użyłam w gównie. Po uszy. Nie ma tego już teleportu, jest teleport. Idziemy do sanktuarium. Nie, to jest overlook jakiś.
Ten idzie, a mu poziom nabijam, no.
Nie, nie nabijesz mi poziomu. 20 expa to nie poziom. No what the fuck, gdzie oni nas wysyłają?
Jak nie za dupie wyjdzie.
To było coś niebieskiego. Gdzie to jest niebieskiego coś? Gdzie to jest do cholery? No nie! A, tu już jest jakiś quest poboczny w ogóle. O kurwa, ale wtopa. <laughs> Dobra. Dziękujemy wszystkim za uwagę. To by było na tyle i trzymajcie się i do zobaczenia w następnej serii. Hejka.
Na razie.
No, Korn jeszcze mówi na razie.